A jŏ wōm pokŏżã taki fajny, prosty przepis, szybki, bo w sumie do godziny jymy bardzo dobre leczo. W rozgrzōnym piekarniku do 200-220 stopni na prawie 30 minut lōndujōm papryki, kere chcymy wykorzystać, czyli czerwōnŏ papryka, słodko-zielōnŏ, żōłtŏ. Ôna dostaje takigo lekko dymnego i słodkigo posmaku. I zobaczcie, jak to wyglōndŏ. Ône sie lekko zapadły. Jŏ je za chwila ôbiera z tyj skōrki. Pokrojymy sobie tak. Cebula przekroić na pōł. Tylko że tutaj mōmy ułatwiynie, bo krojymy jōm w fajne piōrka i tu niy żałujymy, całŏ takŏ fajnŏ, wielkŏ cebula. Możymy sie wziōńć kiełbasa ślōnskŏ. Rōżnie je krojōnŏ do leczo. Jŏ na przikłŏd lubia jednak, jak je przekrojōnŏ na pōł i zrobiōnŏ w take cyntymetrowe, zobaczcie sie, paski. Przebieresz jōm teroz, ô, tak, jŏ wōm dokładnie pokŏżã. Ô, paski, słupki, coś takigo. Frankfurterki bierymy i krojymy na take troszeczka wiynksze kawałki. Ô. Rozgrzewōmy patelnia, dodŏwōmy troszeczka ôleju. Patelnia mōmy rozgrzōnŏ. Co nojważniyjsze, to nojpierw ôbsmażyć nasza kiełbasa ślōnskŏ i francka. Możymy wziōńć i sobie ôbrać trocha naszyj papryki. Krojymy ta papryka w naprŏwdy wielkie kawałki. Zobaczcie. Take kwadraty. Dŏwōmy cebula. Tak, tak, tak. Kiełbaska, cebula, frankfurterek, no, bych powiedzioł, idealnie podsmażōny. I teroz robimy taki myk. I kiełbasa całŏ wylōnduje w garcu. I czosneczek. Trzi ząbki. Pokroić go, jak lubicie. Jŏ lubia tak dosyć <laughs> grubo. I teroz możymy wciepnōńć do środka nasza całŏ piyknŏ papryka z czosnkiym. Ô. I teroz wylōndujōm pomidory. Mōmy takŏ piri piri, niy? To ta jedna mōmy w całości, a jedna maluteńko, bardzo, bardzo posiekōm. Tak nawet drobno i do środeczka wylōnduje. Teroz papryka słodkŏ. Spokojnie jedna płaskŏ łyżeczka. Jedna płaskŏ łyżeczka papryki wyndzōnyj i sōl.
Pieprz, fto jak lubi. My to przikryjymy na małym ôgniu, to sie bydzie dusiło jakeś 25 do 30 minut. Maksymalnie. Ale może nōm tego płynu za dużo ôdparować, wiync pamiyntejmy, że mōmy jeszcze tyn fajny płyn, lekko przipolōny, słodki, na tyj blasze. Jŏ wiym, że to może niy wyglōndŏ super, ale wlejmy go cały, bo tam je cały smak papryki. To je mega. Je dosyć pikantne i powiym wōm, że take leczo na take, bych powiedzioł, wieczorne, zimne posiadōwy, listopadowe na przikład, danie je idealne.